Hej, zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek Q and A. Wiem, że może się wydawać, że dopiero co Q and A było, ale to tylko dlatego, że ostatnie pytania i odpowiedzi były spóźnione, bardzo spóźnione, a przeważnie pojawiają się zaraz po ulubieńcach, raz w miesiącu, więc one nie są jakoś specjalnie często, raz w miesiącu to jak ulubieńcy. Ostatnie Q and A bardzo mi się podobało, ogólnie zawsze mi się podoba, ale ostatnio po prostu było rewelacja, bo w komentarzach dzieliłyście się ze mną swoimi ulubionymi potrawami i po prostu czytając te komentarze można było się poczuć naprawdę bardzo głodnym. Dzisiaj kolejna dawka pytań i odpowiedzi. Pytania pochodzą z komentarzy z poprzedniego filmu i tak samo robimy za każdym razem, czyli do następnego filmu po tym, em, będę brała pytania spod tych komentarzy, także jeżeli macie coś ciekawego do zadania, e, to napiszcie je w komentarzach, a my przechodzimy od razu do pytań. Zacznijmy od pytania z wieloma pytaniami, e, od Miss Madison i brzmi ono tak. Cienie Zoeva czy Makeup Geek? Mhm, chyba Makeup Geek. Pomadka matowa Anastasia czy Bourjois Rouge Edition Velvet? Anastasia. O wiele trwalsze i większa pigmentacja, ale trudniej dostępne. Podkład Healthy Mix czy Inglot H D? Healthy Mix, bez dwóch zdań. Pisak do brwi z Catrice czy pomada z Anastazji? W tym momencie zdecydowanie pisak z Catrice. Bronzer Golden Rose czy The Balm Bahama Mama? Golden Rose. Jestem od niego uzależniona. Freedom Makeup czy Makeup Revolution? To jest tak naprawdę ta sama firma, chyba nawet założyciel jest ten sam, więc tu właściwie ciężko wybrać. Michalina pyta, jak wspominam po tych kilku tygodniach pobyt w L A z dziewczynami, czy wróciłabym i powtórzyła to jeszcze raz. Oczywiście, że tak, jak najbardziej, teraz już możemy lecieć. Natomiast na pewno postarałabym się, żeby, żeby nie być już chora, bo to było coś strasznego, po prostu ten moment, kiedy jest najgorszy, najbardziej rozwijający się etap przeziębienia i wy jesteście w takim niesamowitym miejscu, no po prostu koszmar. Ale trudno, jakoś się spięłam i przeżyłam, ale na pewno, em, postarałabym się, żeby nie być chorą następnym razem. Eevee Makeup pyta, dlaczego na moim kanale nie ma, e, serii Projekt Denko. Z prostego powodu, e, ja też lubię to bardzo oglądać u innych, natomiast ja zawsze zapominam zachować te śmieci. No bo to są po prostu śmieci, powiedzmy sobie szczerze, i ja zawsze od razu je walam do kosza i po prostu nie pamiętam o tym, żeby je składować. E, ja tak naprawdę kosmetyków makijażowych bardzo mało wykańczam. Wykańczam te, które są po prostu, wiecie, moimi świętymi gralami, czyli na przykład puder Cinnamon Roll, e, Mix, czy też podkład z Bourjois Healthy Mix, e, czy też, o, to mix i to mix, e, albo full cover z Make Up Forever. Takie rzeczy wykańczam cały czas, albo tą tusz, e, L'Oreal So Couture, ale też nie byłoby sensu pokazywać Wam to w projekcie Denko, tych produktów, tych pustych opakowań, wel śmieci, no bo i tak wiecie, że to są moje ukochane produkty i po co by się miała, po co miałabym się powtarzać jeszcze raz. A z tych produktów, które mi się nie sprawdziły, e, ja mam takie podejście, że po prostu siebie samej nie męczę, więc jeżeli coś po kilku tygodniach mi nie służy lub mi się nie podoba, to albo wyrzucam, albo przekazuję dalej, żeby kto inny sobie poużywał, być może komu innemu się sprawdzą. Więc dlatego właśnie ja nie, e, robię projektu Denko, no i też nie pamiętam o tym, żeby zachować produkty, żeby ich nie wyrzucać po prostu. Komentarz od użytkownika Julia Julia z pytaniem, które, z tematem, który Wraca po prostu do mnie jak bumerang. Chodzi o ten filmik z pokazem trendów w makijażu, który był udostępniony w pytaniu na śniadanie. Ja linków do tego materiału dostałam chyba ze sto, naprawdę, chyba pod każdym filmem wszyscy mi zostawiali na Facebooku mnóstwo, w mailach prywatnych. Słuchajcie, jakie jest moje nastawienie do tego? No jest to wpadka, jest to ewidentna wpadka, ale nie widzę sensu w pastwieniu się nad tą kobietą i wyśmiewaniu jej i hejtowaniu, bo podejrzewam, że doszła tam, gdzie doszła z jakiegoś powodu, więc no takie, wiecie, wyławianie jakiejś wpadki czyjejś i powtarzanie tego w internecie. Ja wiem, że coś już trafi do internetu, to zostanie tam na zawsze, ale uważam, że przede wszystkim powinniśmy być ludźmi dla siebie i jakoś specjalnie nie, nie cieszyć się z czyjejś wpadki. No Boże, no trafiło się, no nie wyszło, miała mało czasu, nie wiem, spieszyła się, nie wiem. No wiadomo, no nie powiem, że to był ładny makijaż, no bo nie był, ale to wszyscy chyba wiemy, nawet sama pani Magda, podejrzewam, to wie. No ale słuchajcie, już dajmy temu spokój, nie ma sensu tego cały czas wałkować. Te wszystkie komentarze pod tym materiałem były koszmarne, więc podejrzewam, że dlatego ten materiał został usunięty. Więc było, minęło, nie wyszło, no trudno, zdarza się najlepszym, ale no mówię, no takie, wiecie, cały czas wałkowanie i pytanie się wszystkich i oczekiwanie, mam wrażenie, bardzo negatywnych i takich naskakujących opinii, żeby tylko wszyscy się pośmiali, to jest dla mnie już okrutne, zwłaszcza na taką skalę, na jaką to się działo. Miałam wrażenie, że po prostu, no nie wiem, no nie podobało mi się to za bardzo i myślę, że gdyby ktokolwiek był w sytuacji tej wizażystki, no to jemu też by nie było bardzo miło i myślę, że jeżeli ktoś miałby słabszą psychikę, to mogłoby to się niezbyt dobrze skończyć. Także myślę, że po prostu powinniśmy się nauczyć, żeby się nie śmiać z czyichś wpadek, bo każdemu się może taka przytrafić. No i znowu pytanie, które powtarza się co jakiś czas i wraca jak bumerang. Chodzi o Snapchata. Czemu jeszcze nie snapuję? Bo nie jest to dla mnie. Po prostu nie jestem w stanie po pierwsze ogarnąć tej aplikacji, bo wygląda, jest koszmarna jak dla mnie. Jest zero intuicji, jeżeli chodzi o obsługiwanie tej aplikacji. Ktoś musiałby wytłumaczyć mi krok po kroku, na czym to polega. Po drugie, ja chyba, ja chyba nie jestem snapowiczką. Miss Czarna Mamba pyta, ile zajmuje mi zrobienie pełnego, dopracowanego makijażu. Bo piszesz, że wstajesz rano o czwartej trzydzieści i wstydzisz się przyznać że znajomymi, że tyle zajmuje Ci zrobienie makijażu. Zrobienie makijażu zajmuje mi tyle, ile mam na niego czasu. Jeżeli mam dwadzieścia minut, to makijaż potrwa dwadzieścia minut, a jeżeli mam trzy godziny, to mogę się i trzy godziny bawić. Także wszystko zależy od tego, um, ile czasu mogę się bawić. Ale to jest właśnie to, o czym mówiłem ostatnio pod koniec ulubieńców, że według mnie YouTube jest takim ujściem do naszej pasji makijażowej, tak, że możemy się podzielić jakimiś tam nowinkami czy ciekawostkami z makijażu i nikt nas tutaj nie będzie oceniał, że się malujemy godzinę. Natomiast w życiu codziennym mogą się nam dziwić. Ale wiecie co?
Trzeba mieć to gdzieś. Jeżeli coś lubicie, jeżeli coś sprawia wam przyjemność, nikogo tym nie krzywdzicie, a jeśli dodatkowo sprawia to, że wyglądacie lepiej, że dodaje wam to może pewności siebie, no to co tu jest z tym złego? No to wy wstajecie tą godzinę wcześniej, nie nikt inny, więc myślę, że nie wiem, jeżeli ktoś się śmieje, to niech się śmieje, śmiech to zdrowie. Karolina Brzozowska pyta, czy jest jakiś tańszy zamiennik pudru z Seny tego o satynowym wykończeniu. Tak, jest. Znalazłam nawet czterech zamienników. Właśnie skończyłam dla Was kręcić film na ten temat, przed tym właśnie jak filmowałam Q and A i filmik o zajemnik, a o zajemnikach. Filmik o zamiennikach Seny pojawi się w środę, także jeżeli jesteście tym ciekawe, jesteście tym tematem zainteresowane, to zapraszam w środę. Pojawiło się też pytanie dotyczące malowania ust panny młodej. Jak to jest z pomadką, bo wiadomo, że każda się kiedyś zje i czy pannie młodej daje się pomadkę, czy jest ona liczona w cenę makijażu? Nie jest liczona. I wątpię, żebyś spotkała kogokolwiek, kto drogi produkt wręczy już w cenie makijażu, bo to będzie kompletnie nieopłacalne. Jeżeli używamy jakiejś matowej pomadki takiej zastygającej, jak te z Anastazji, czy te z Sephory, obojętnie, to można zawsze do jakiegoś pojemniczka, do słoiczka wyłożyć odrobinę tego produktu i wtedy panna młoda może sobie ewentualne poprawki zrobić już sama. Tak samo możemy delikatnie wyskrobać jakąś ilość pomadki i też włożyć do pojemniczka. Albo jeżeli na przykład panna młoda ma jakąś swoją ulubioną pomadkę, której ufa, no to to już jest problem z głowy, bo ona używa swojej wtedy, albo jeżeli nie jest to jakiś strasznie drogi produkt, albo nawet jeżeli jest to drogi produkt, ale panna młoda nie ma nic przeciwko, bo na przykład kolor się jej spodobał, to może sobie tę pomadkę po prostu kupić, tak? I wy ją umalujecie swoją, a ona już później poprawki będzie miała, do poprawek będzie miała swój egzemplarz. Także jest wiele wyjść z tej sytuacji, to naprawdę nie jest dramat. Ja wiem, że to się tak wydaje, no ale co z pomadką, bo ona się zjada, ale słuchajcie, naprawdę, już Wam dałam kilka przykładów. Jaki jest mój niezawodny podkład na wielkie wyjścia? To możecie odpowiedzieć razem ze mną. Użyła Healthy Mix. I jest też Natalia ciekawa mojej e, poimprezowej rutyny, jeśli chodzi o pielęgnację skóry twarzy. Ja bym bardzo chciała, żebyśmy przestali używać słowa rutyna, jakby to była kalka idealna, jakby to było idealne tłumaczenie słowa routine z języka angielskiego. To, to zupełnie co innego. A jeżeli chodzi o moje rytuały poimprezowe i ogólnie rytuały zdejmowania makijażu, zawsze jest to samo. Zmywam makijaż tą szorstką rękawiczką i mydłem. Następnie nakładam krem, jeżeli mi się nie chce, jeżeli wracam naprawdę bardzo późno, to po prostu będzie to krem, to masło kakaowe z Ziai na całą twarz, może i pewnie pod oczy, bo nie będzie mi się chciało sięgać po pod oczy, ale najważniejsze jest to, żeby po prostu ten makijaż zmyć. Karolina Mielewczyk zadała bardzo fajne pytanie i mam nadzieję, że też może na nie odpowiecie. Jakbym miała mieć tyle samo kilogramów kosmetyków, ile sama ważę, to czy specjalnie bym przytyła, żeby mieć ich więcej? Nie, zdecydowanie nie. Wiecie co, w, na, w tym momencie, kiedy siedzę już w tym te kilka lat, właściwie od dwa tysiące jedenastego, to to będzie już, Boże, to już będzie pięć lat, to wiem, że jest pewna ilość kosmetyków, którą tylko można mieć. Nie można mieć całej drogerii, nie można mieć naprawdę całego pokoju wypełnionego kosmetykami i nie wiem, trzydzieści komód i one są wszystkie wypełnione po brze-, po brzegi produktami. Nie można tego mieć, tak? Z racjonalnego punktu widzenia nie można. W pewnym momencie to się już przejada. Zdajcie sobie sprawę, że, no przynajmniej ja tak mam, zdaję sobie sprawę, że i tak tego nie wykorzystam, i tak tego czegoś nie używam, i tak ta formuła mi, mi się nie podoba, więc to w pewnym momencie przestaje mieć sens. Raczej skupiacie się wtedy na tym, żeby znaleźć takie fajne perełki, które rzeczywiście się sprawdzają, a nie żeby mieć ilość. Wtedy się w pewnym momencie, jak już się człowiek obędzie z tymi kosmetykami, to zaczyna iść w jakość, a nie w ilość. Dlatego też na większości blogach, jeżeli ktoś już siedzi w tym długo, to zaczynają się pojawiać coraz droższe kosmetyki. Niekoniecznie, wiadomo, no bo też tanie są też fajne, ale mm, dlatego pojawiają się droższe kosmetyki, bo stawia się właśnie na to niepowtarzalne formuły droższych kosmetyków, e, takie ciekawe perełki, a nie na to, żeby mieć jak najwięcej, nie wiem, szminek po dwa złote, żeby się nimi obrzucać, nie wiem, kąpać się w nich. No, to w pewnym momencie traci sens. Martyna pyta, czy cieni pod oczami można się nabawić od czegoś, w sensie, że ktoś kiedyś nie miał, a teraz ma, albo robią mu się coraz większe. Oczywiście, że można. Ogólnie, jeżeli nagle pojawiają się Wam cienie pod oczami i one nie są związane z tym, że jesteście niewyspane albo jesteście zestresowane, to raczej polecałabym udać się do lekarza na wykonanie jakichś tam podstawowych badań, bo wiele takich przypadłości wewnątrzorganizmowych jest też związana z pojawieniem się cieni pod oczami, na przykład z tego co kojarzę chyba problemy z nerkami. Także warto to zbadać, ale też na przykład mało nawodniona skóra pod oczami zacznie bardziej przepuszczać te cienie, bo nie będzie nawodniona, więc jakby osiądzie, stanie się jeszcze cieńsza i właśnie będzie widać bardziej te żyłki, więc mogą się pojawić cienie pod oczami. Więc powodów jest mnóstwo. Jeżeli właśnie nie jest to jakiś tam taki błahy powód jak niewyspanie, czy właśnie nienawodniona skóra, to lepiej się już tym zainteresować. Ale też pamiętajmy o tym, że jeżeli ktoś ma głęboko osadzone oczy, albo nawet nie musi mieć głęboko osadzonych oczu, ale ma mocno zaznaczoną dolinę łez, to nawet po przykryciu zasinienia skóry pod pewnymi kątami te cienie nadal będą widoczne. Po prostu to jest wgłębienie w jakby konstrukcji czaszki. No jeżeli światło nie będzie świeciło idealnie z przodu, no to, to wiecie, no nie będzie oświetlony element na twarzy, więc nie zawsze cienie pod oczami tak naprawdę są cieniami pod oczami. I ostatnie pytanie, które również będzie pytaniem otwartym, więc prosiłabym Was o odpowiedź. To pytanie od Ewy Nickiewicz. Brzmi ono tak. Jaki kosmetyk uważasz za najbardziej przereklamowany na YouTubie i jaki z kolei uważasz za słusznie rozsławiony? Pierwsze, co mi przychodzi na myśl w tym momencie, jeżeli chodzi o najbardziej przereklamowany kosmetyk, to będzie, podejrzewam, Revlon Color Stay. Jakoś specjalnie nie rozumiałam nigdy zachwytów nad tym podkładem. Swojego czasu na YouTubie był tylko Revlon Color Stay, Revlon Color Stay, Revlon Color Stay. Ciężko ogólnie to powiedzieć tak wiele razy pod rząd szybko.
Ale używałam go przez jakiś czas, ale na kolana mnie nie powalił, cery mi nie popsuł, więc też tragedii nie było, ale jakiegoś takiego wow nie było. A na tyle zachwytów, ile nad nim było, to po prostu naprawdę powinnam tańczyć po jego używaniu. A jeżeli chodzi o e, słusznie em, sławny kosmetyk, tak teraz pierwsza rzecz, o której jestem w stanie sobie pomyśleć, to będzie bronzer musowy z Chanel. Rewelacyjny produkt, który po prostu bosko wygląda na skórze. Jest to drogi produkt, ale jest też niesamowicie wydajny i tak jak on wygląda, to no, można, można stracić głowę. Jestem bardzo ciekawa, jaka będzie Wasza odpowiedź na to ostatnie pytanie. Co się okaże takim ponadczasowym YouTube'owym bublem według Was. Chciałabym Wam też bardzo podziękować za aktywność pod ostatnim Q and A. Bardzo mi się podobały Wasze komentarze i na temat jedzenia, i na temat muzyki, i ogólnie, wiecie, te interakcje, o których ostatnio mówiłam. Bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że w, pod tym filmem również będziecie bardzo aktywne. No i właśnie zobaczymy, co tak naprawdę się okazało jednym wielkim niewypałem YouTube'owym. Jeżeli macie jakieś pytania, na które chciałybyście, żebym odpowiedziała w następnym Q and A, to zostawcie je w komentarzach, ale zacznijcie je od, e, nawiasu kwadratowego i literek Q and A. Wtedy będę wiedziała, że to są pytania do filmu, a nie do odpowiedzenia w komentarzach po prostu. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry. W opisie filmu, jak zawsze, znajdziecie informacje na temat mojego dzisiejszego makijażu czy lakieru do paznokci. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem, czyli w środę. Pa!